Dziś ciąg dalszy przyglądania się fragmentom, które wydają się ograniczać nam możliwość wyboru. Ale kiedy podejdziemy do tego z wiarą i mądrością, okazują się cudowną wskazówką, jak żyć, nawet wtedy, gdy Bóg mówi nie każdy, nie każdy. No właśnie, dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daję dziś w wersji espresso, czyli krótko na temat jednowątkowo. Kontynuujemy rozważania y, tych fragmentów biblijnych, które są takie konkretne, precyzyjne aż do bólu. Y, Dzisiaj fragment z Ewangelii Mateusza z siódmego rozdziału, z wersetu dwudziestego pierwszego. Bardzo, no właśnie, kontrowersyjny, dla niektórych oburzający, dla niektórych konfrontujący, zastanawiający. No bo jak potraktować słowa Jezusa, który mówi: nie każdy, kto mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. No właśnie, dzięki takim słowom Jezusa poznajemy klimat wąskiej drogi, czyli e, nie ograniczeń, bo nie chcę patrzeć na Boże Słowo jak na ograniczenie, tylko taki miałem przebłysk, szykując się do tego cyklu, e, że to są dla nas życiodajne wskazówki, bo żyjemy w czasach, kiedy kultura i społeczeństwa biją się o to w zasadzie, żeby wszystko wszystkim było wolno, żeby szanowane były prawa, i to dobrze, żeby były szanowane prawa e, różnych grup, różnych osób, w ogóle, żebyśmy szanowali się, żebyśmy troszczyli się o siebie, ale w... jeśli poruszamy się na co dzień w takim klimacie, wszystko mi wolno, w zasadzie wolna Amerykanka, a nagle Jezus mówi, a nie każdy, a nie wszystko, a to jest droga, to nie jest droga, to jest droga. Możemy poczuć się tacy negatywnie skonfrontowani, a ja myślę sobie, oto Słowo Boże. Sam Bóg podpowiada, na co zwrócić uwagę, czym się zająć, bo kiedy przeczytamy dalsze wersety, nie każdy, kto mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Czyli nie wystarczą same słowa, nie wystarczą modlitwy, obietnice, jeżeli nie idzie za tym wypełnianie woli Ojca, czyli de facto praktyka życia. I to jest w Panu Bogu cudowne, że On nie chce, aby nasze życie było yy, pustą przestrzenią wypełnianą jakimiś frazesami, które brzmią pobożnie, ale de facto nie przekładają się na życie. Bóg nie chce pustej religijności, czyli wykonywania jakichś czynności kojarzonych z Panem Bogiem, które nie zmieniają życia naszego i życia innych w tej kolejności. Najpierw ma się zmieniać moje życie, po to, żebym potem mógł błogosławić innych. I Jezus udziela tu bardzo ważnej wskazówki, że nie każdy, kto mówi mi Panie, Panie, nie każdy, kto mówi tak, Jezus jest Panem, nie każdy wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Bardzo radykalne stwierdzenie. Przez pewien czas był to taki werset, którego nie lubiłem. Muszę się przyznać, nie lubiłem go, bo za mało czasu spędziłem, żeby go zrozumieć. Ponieważ ważny jest tutaj kontekst, w którym Bóg pokazuje, że ważne jest, abyśmy słuchali Go i wypełniali wolę Ojca, który jest w niebie. Jeżeli deklaruję, Jezus jest moim Panem, to za tym idzie posłuszeństwo i radość tego, że mogę być posłuszny Bogu, który wie lepiej i mówi mi o tym, który widzi więcej i mówi mi o tym, który kocha mnie i innych i mówi mi o tym, który błogosławi mnie i mówi mi o tym, który chce prowadzić mnie i robi to w moim życiu, co też wiąże się z posłuszeństwem. Zastanówmy się więc dzisiaj, ja będę się zastanawiał, jak to wygląda w moim życiu. Czy jestem człowiekiem, którego życie idzie za tym wyznaniem, tak, Jezus jest moim Panem, więc żyję tak, jak On mnie uczy? Czy jest jakiś rozdźwięk między tym wyznawaniem, a tym, jak funkcjonuję? Bo może właśnie dzisiaj jest czas na solidne nawrócenie, na solidną pokutę, na dobrą spowiedź, na wyznanie grzechu, na przeproszenie Boga i zwrócenie się do Jezusa, który jest Panem, po to, żeby żyć w Jego stylu. Pomóż nam w tym Duchu Święty, żeby Królestwo Boże było w naszym życiu widoczne i żebyśmy sprawiali przyjemność Tobie, żyjąc tak, jak żyć powinniśmy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Tyle na dziś w wersji espresso jednowątkowo. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz, polubienie, tudzież yy, prześlij dalej to nagranie, udostępnij je. Niech niesie się dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.